Z nami właściciel organizacji Gromda Mariusz Grabowski. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie, dobry wieczór.
Zaczynam od turnieju, bo to oczywiście jak ten turniej wypadnie, to my wszyscy zobaczymy jutro. Natomiast ja mówię o tym, co jest na papierze i chyba mogę powiedzieć po prostu, że patrząc na te nazwiska, to ten turniej dobrze rokuje.
Jak to się mówi, papier wszystko przyjmie, ale powiem szczerze, że naprawdę emocje pewnie będą gwarantowane, bo losowanie ułożyło się po naszej myśli, nie? I, i nie ma, nie ma co ukrywać, na pewno bitki będą przednie, tak jak, tak jak mówię i powtarzam, e, jeśli zawsze się cofam, to tylko do ostatniej Gromdy, a ostatnia Gromda była na, tak naprawdę na, na, na dziesięć i mam nadzieję, że, że, że ta będzie na dziesięć plus, bo myślę, że zestawienia, które, które są i, i, i panowie w jakich zestawieniach się pokażą, to na pewno, na pewno świetne, świetne widowisko nam się szykuje i świetne walki. Myślę, że tutaj nikt nie odpuści. Tutaj nie ma, nie ma jakiegoś tam złego, złego albo słabego punktu i myślę, że wszyscy będą się bić do końca, krew się będzie lała, bo wiadomo, że kibice to kochają, czekają i, i mam nadzieję, że jutro zobaczymy świetny turniej i świetne ekstra fighty.
Jak Joker i Scarface pojawili się na scenie, to tę atmosferę można było absolutnie ciąć nożem, bo to powietrze było bardzo gęste. Mam takie pytanie w ogóle, czy pan próbował kiedykolwiek dociekać, o co tam poszło?
Nie, powiem szczerze, że nie i tak naprawdę mnie to nie interesuje, bo, bo wiemy, jakie dzisiaj mamy, mamy sytuacje. Tutaj są ich osobiste sprawy, ja tutaj nie chcę nic wyciągać, do niczego dochodzić, to oni sobie muszą wyjaśnić. Wiadomo, że, że ta napięcie i ta atmosfera między nimi jest naprawdę gorąca i widzimy, jak się zachowuje czy jeden, czy drugi. Ja myślę, że, że Joker bardzo skoncentrowany i myśli o walce o pas. Myślę, że Sebastian Scarface bardzo sko- skoncentrowany i myśli o, pas, o, o pasie, dlatego myślę, że ta walka naprawdę wyłoni nam pretendenta i, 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 i zawodnika, z którym zawalczy w przyszłości Mateusz Kubiszyn i będzie, będzie bronił swojego pasa. Dlatego myślę, że z punktu widzenia Gromdy i widowiska nas na, na pewno dobrze, ale zobaczymy, jak to się odpali i zobaczymy, jestem ciekawy tego zakończenia, bo widzieliśmy, że tutaj panowie sobie ręki nie podali, zobaczymy, zobaczymy co będzie, co będzie jutro po walce. No nie wiem, no powiem szczerze, że jestem bardzo ciekawy tej walki i dawno takiego napięcia nie czułem, jak, jak mamy, mamy teraz.
Na pewno chciałem zapytać o walkę Wasyla z Goatem, bo można powiedzieć, że pół żartem, pół serio, nie macie litości. Oni się znają doskonale, oni sami otwarcie mówią, że no nie chcielibyśmy takiej walki, bo jesteśmy kumplami. To też jest pełna profeska z ich strony, bo oni wyjdą i dadzą z siebie wszystko, ale właśnie gdzieś rozdarte serca mają, a wy pewnie zacieracie ręce, bo takie zestawienie to jest gwarancja naprawdę dobrej bitki.
Wiesz, to jest sport, tutaj nie możemy mówić, że ktoś jest przyjacielem czy, czy nieprzyjacielem, kolegą. Tutaj trzeba wyjść, zrobić robotę, a później, to jak Łukasz Parobiec mówi, iść na, na piwo. Dlatego, dlatego myślę, że nie, tutaj nie ma taryfy ulgowej i musieli, musimy wyłaniać tych najlepszych, bo nie ukrywajmy. W Gromdzie mamy, mamy zawodników na najwyższym poziomie, myślę, że na świecie w walkach na gołe pięści.
I możemy rywalizować z każdym, dlatego, dlatego takie pojedynki musimy toczyć i, i myślę, że prawie pięć lat, które, które mamy, no i osiemnasta gala, jesteśmy pełnoletni, na pewno, na pewno nam wiele daje i wiele pokazuje, a mamy też dużo wyłonionych zawodników, którzy mogą walczyć takie właśnie walki i mocne walki, bo myślę, że, że te walki w ekstra fightach i tym bardziej w co-main event i, i, i main event to jest wisienka na torcie całej tej gali i myślę, że, że to zrobi całą robotę, a nie ukrywajmy, mamy jeszcze inne ekstra fighty i, i tak naprawdę sześć tych ekstra fightów, gdzie, gdzie już coraz, coraz rzadziej zmniejszamy tą liczbę, bo nie ukrywajmy, wiadomo, że kulisy są takie, że ja zawsze wybieram zawodników, później, później czasami część tych zawodników odpada i zobaczcie, co się dzisiaj wydarzyło. Gromda tak naprawdę to jest, to jest marka. Dzisiaj nikt już nie mówi, nie mówi, że dany zawodnik nie przyjechał, danego zawodnika nie ma, bo każdy czeka, żeby, żeby obejrzeć tą Gromdę. I widzicie, mieliśmy, mieliśmy Anglika, którego, którego chcieliśmy zestawić w niezłej walce, nie będę mówił z kim, i po prostu Anglik na ostatnią chwilę wypadł. Dlatego, dlatego mówię, no tutaj my jesteśmy cały czas zabezpieczeni, mamy swoich chłopaków i też ja niechętnie tych zawodników, zawodników z zagranicy chcę, chcę brać, bo oni po prostu później jak zaczną oglądać, oni w pierwszej fazie mówią, że, że dobra, walczymy, chcemy spełniać marzenia i później jak się zagłębiają, oglądają te walki Gromdy, to po prostu, po prostu rezygnują. Dlatego myślę, że, że Gromda to jest marka sama, sama w sobie, ale cieszę się z pojedynku tego Anglika, który będzie walczył z Lutą i myślę, że, że ten zawodnik, ten zawodnik jest chyba bodajże, jak z nimi rozmawialiśmy, trzykrotnym mistrzem walk na gołe pięści. Nie wiem jakich federacji, bo pewnie ja ich, ja ich nawet nie znam, ale, ale na pewno jakimś mistrzem jest, ma cztery walki w kocie i żeby zobaczyć, zobaczyć moc, moc Gromdy i poziom Gromdy jaki jest, to zobaczycie jutro moim zdaniem, co zrobi z Luta z mistrzem U K. Dlatego, dlatego na pewno śledźcie tą, tą walkę. Śledź, śledźcie tą walkę, na pewno tutaj będą emocje, a, a to, że, to, że ktoś mówi, że walczy w najbrutalniejszych federacjach, to tylko jest taka mrzonka i myślę, że najbrutalniejszą federacją walk na gołe pięści na świecie jest Gromda i jeszcze raz Gromda.
Tyle podsumowania. Gromda kropka T V. Wchodźcie, wykupujcie pay-per-view, tego nie można przegapić. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Kto następny?
Gromda osiemnasta. Nadszedł moment, kiedy musisz wziąć sprawy w swoje ręce.